Streamek już jest. Wbijaj, wbijaj, jak chcesz. Ktoś wbił chyba. To czas. Jestem EF, no i ja tego człowieka szanuję za to. Kariera. Dobra, gramy. Sorry, że teraz nie będę jakby tak czytał komentarzy, bo... Czekaj. O, na ławce zacznę mecz, więc w ogóle nie zacznę meczu, więc... Bo tak jest w karierze, nie? Bo ja sobie mogłem wykupić parę meczy, żebym nie grał, nie? Ale nie wiem, czemu mi się to klikło i kupiłem parę meczy, żebym nie grał. A teraz chyba będę grał. Ty, Casemiro tam był, ja Casemiro chcieć. O, na ławce, czyli też nie. A teraz jeszcze mogę odczytać. Dobra, dzięki, bo ja taki nieświeży w tych tematach. A, znów kolejny mecz na ławce, ja chcę pograć. Sorry, ale widzisz, tak FIFA dała. Ale ja słabo gram, od razu gadam, nie? Te boty mnie jadą jak chcą.
Nie chcę jego średniej meczowej. O, teraz chyba muszę grać. Bo jest złota piłka. No jak na... Producenci FIFA 19. Proszę nie robić takiego czegoś w następnych FIFAch. Serio. Bo chyba 20 i 21 chyba tego nie ma. Nie wiem, mam sam 19. Proszę tego nie robić. O, coś jakieś... Jajo, co się stało? Czy już wyszła? Już wyszła 20, 21. Co ty gadasz? O, gramy. A gdzie ty mieszkasz?
Sweet, sweet days are gone. Golden undertones. Oh, it's good to be home. Oh, it's good to be home.
A nie, to możesz zamówić chyba na tej stronce. Bo nie będę sponsorował, nie?
Dzisiaj kibiców na stadionie i państwa przed telewizorami czeka prawdopodobnie najważniejsze spotkanie w obecnej rundzie rozgrywek.
Spotkanie 1/8 finału Pucharu Hiszpanii. Komentować będą Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Mam nadzieję, że będzie to prawdziwy szlagier. Piękne spotkanie, w którym nie zabraknie emocji, dramaturgii.
I...
Czy będzie prowadzenie? Jest gol!
Jest!
Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Ja pierdzielę, w pierwszej minucie, nie wiem, pierwszy raz mi się tak zdarzyło. Jest! Ty, pierwszy raz chyba tak mam. Ale okienko prawie zasadził.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna.
Napięcie przed tymi derbami czuć aż na stanowisku komentatorskim.
Jest, jest.
Atmosfera jest naprawdę gęsta.
Nie no, ja tak nim nie umiem strzelać.
Zapowiada się świetne widowisko.
Nie umiem, a może nie lubię.
Dobra okazja.
No, on skręca 3.
Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Gaku Shibasaki. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Asensio. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Aj, mogłem tak nie podawać, mogłem biec.
Będą szukać teraz okazji do kontry.
Wiem, że ja grać nie umiem i nie krytykuj, bierze, kiwać nie umiem się z botami. Ty, ale one się dobrze wysyłają.
Ward Prowse!
Te boty w 3, nie?
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Lekko, lekko. Ty, moja piłka. Gdzie się pchasz?
Luka Modric. Marco Asensio. Modric.
Dobiegnij tu.
Strata, co zrobi przeciwnik?
O, dzięki przeciwnik.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. I będziemy mieli wrzut z autu. Borja Garcia.
Ręka, ręka.
Dzienda Konam.
A ja jestem koło swojej bramki?
Będziemy mieli kolejny wrzut z autu. Carvajal. Marcos Llorente. Asensio. Asensio!
Asensio!
Marco Asensio! No, mało zabrakło, a piłka uderzyła w słupek i wraca do gry.
O, bierz tą piłę!
Marco Asensio. Asensio! Ofiarna interwencja Toni Kroos. Bramka!
Jest jeszcze jakaś szansa. Jest, wygrana normalnie. Łatwo, łatwo.
No, 2-0. Ofensywna gra popłaca.
Foulquier. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Uderzenie w stronę bramki.
Aj!
Było blisko, a jednak słupek, piłka wciąż w grze. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Dobre, dalekie wybicie.
Aj. Czemu przepuszczają tę piłkę?
Pech, po prostu pech. Już widziałem piłkę w siatce, ale bramkarzowi pomogło aluminium.
Jest okazja.
A!
Królewscy za moment wznowią grę z rzutu rożnego. Dogranie piłki z rzutu rożnego.
Biegnij! Bierz to.
Toni Kroos. Asensio. Marco Asensio!
Ajajaj. A dobra obrona była.
Sędzia powinien zatrzymać grę i właśnie to zrobił.
Co mu zrobili? O, te depy. Ty! Karne jeszcze chyba będą miał.
Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Oj! Duszę go.
Będzie sam na sam z bramkarzem.
Ah!
Dobrze i przejął.
No Marcelo kontuzjowany, kontuzjowany. Ja zaraz też kogoś skontuzjuję.
Marco Asensio.
No co się przepychasz, dzieciaku? Moja. Teraz już ich. Nie!
Świetny przegląd pola.
Chłop ma sam na sam. Nie.
Sporo miejsca na skrzydle. Mocne, niskie podanie w pole karne.
Żenada w 3. Że te boty strzelić nie. Czego ja im pa.
Nieudana akcja.
O.
No, nie zachował się dobrze w tej sytuacji. Nie naciskany przez nikogo, wyszedł z piłką poza boisko.
Chciałem im strzelić tym botom, ale coś mi nie pykło.
Kibice poczuli, że to może być wreszcie szansa na bramkę kontaktową.
Marcos Llorente. Rozpoczynają kontratak. Modric.
Aj!
Asensio. No, kto przejmie tę piłkę?
Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców.
Jak ten chłop nie strzeli.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Piłka wyszła na aut. Foulquier.
Kulki.
Dośrodkowuje. Paco Alcacer. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Gareth Bale.
Darko Bale. Patrz, patrz, ja nic nie robię.
Ward-Prowse.
Patrz.
Musi bardzo uważać. Kapitalnie to zrobił. Chyba będzie gol. Zablokowany strzał. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. No, udało się przejąć. Antunis.
Dobra.
Paco Alcacer.
Nie.
I piłka w rękach bramkarza.
Sam biegnę, patrz.
Naciskają na niego.
No.
Czy utrzyma się przy piłce? Foulquier.
Fukije.
Zdecydował się na strzał.
A, dobrze.
2-0 po
Nie, gra ktoś w Fortnite'a? Na czatach proszę się zgłaszać. O właśnie, jajo grasz?
w hiszpańskich rozgrywkach pucharowych w każdej rundzie wiele się dzieje.
Pograj ze mną, bo jestem nowy.
Pierwsza połowa tego spotkania w pełni to potwierdza. Druga również powinna być ciekawa.
Marcos Llorente, Paco Alcacer. Dobre, ofensywne wyjście.
Paco Alcacer. Paco Alcacer!
I broni Courtois.
Kurtułem.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Ależ obrona, brawo! Co za instynkt!
Wydawało się, że nie będzie tu żadnych szans i czasu
A mnie oglądasz. Aha, dobra, bo ty i te przepisujesz i oglądasz.
na obronę, ale jednak bramkarze mają te swoje sztuczki, widzą więcej.
A, dobra. O.
Antunes.
Ej, chwilę na dwóch.
Dobrze przeczytał podanie.